Motocykle dla indywidualistów, część trzecia.
Tym razem podnosimy stawkę do dwudziestu tysięcy.
Kryteria wyboru. Liczba ofert na popularnych portalach aukcyjnych maksymalnie pięć, choć prawda jest taka, że maszyny pojawiają się sezonowo i obecnie wiele z tych motocykli jest niestety niedostępna.
Budżet do dwudziestu tysięcy. Ale nie przejmujcie się, mamy tutaj pozycję za niecałą dyszkę.
Tak więc jeśli znudziły Ci się S V-ki, Hornety, C B R-ki, Fazery, to te pięć propozycji pozwoli Ci się wyróżnić.
I minie parę kilometrów, zanim spotkasz drugi taki motocykl na drodze.
Nie traktujcie tych propozycji jako wybór na pierwszy motocykl, czy też jedyny motocykl. Myślę, że jest to fajna opcja, żeby mieć drugą maszynę w garażu, coś oryginalnego, nietypowego.
Na dzisiejszej liście objęliśmy dość szerokie spektrum motocykli, ponieważ mamy tu między innymi włoskiego Street Fightera,
Japońskiego turystyka, którego twórcy wzorowali się na samochodach,
bawarskie supermoto, a to się rzadko zdarza,
skandynawskiego Neo Cafe Racera
skrzyżowanie Monstera i S V-ki.
oraz bardzo nietypową Yamahę. Tak więc zaczynamy. Benelli T N T osiem dziewięć dziewięć, mocny jak dynamit. Alternatywa dla takich modeli jak Ducati osiem cztery osiem, Aprilia Tuono, M V Agusta Brutale czy Yamaha F Z osiem. Obecnie liczba ofert wynosi jeden, a cena to piętnaście tysięcy złotych za używany egzemplarz. Lata produkcji to dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunasty rok. I co tam mamy?
Mamy tutaj trzycylindrową jednostkę o pojemności osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych, która generuje sto koni i osiemdziesiąt osiem niutonometrów. Masa dwieście piętnaście kilogramów.
Benelli to kultowa marka motocykli z Włoch, która ma ponad stuletnią tradycję. Obecnie jej ekspansja jest związana z dużym napływem, e, azjatyckiego kapitału. Historia tego modelu zaczyna się w roku dziewięćdziesiątym piątym, kiedy Andrea Merloni, młody dwudziestoośmioletni biznesmen z rodziny włoskich przemysłowców, przejął markę Benelli, chcąc przywrócić jej dawny blask i chwałę, ponieważ marka ta ma bogate dziedzictwo, tradycje wyścigowe i chociażby sześciocylindrowy silnik w swojej historii. Od tamtego czasu Benelli zaczęło prężnie się rozwijać, poprzejmowało ludzi z innych włoskich marek, między innymi z Cagivy. Na początku lat dwutysięcznych zaprezentowali Benelli Tornado, czyli sportowy motocykl o bardzo ciekawej konstrukcji, szczególnie tyłu.
W zadupku wmontowane były bodajże wentylatory, które chłodziły cały silnik tego motocykla. Dość ciekawy design Designersko wybór, no i na pewno wyzwanie technologiczne.
No i wyglądało to bardzo kosmicznie. Był to motocykl w owiewkach, ale naturalną koleją rzeczy został on rozebrany i tak powstało T N T, czyli Tornado Naked trzy. Początkowo w pojemności tysiąc sto trzydzieści, w dwa tysiące ósmym roku pojawiła się wersja osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czym wyróżnia się Benelli T N T osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć? Przede wszystkim niespotykany design i nonszalancja projektantów.
Intrygująca lampa, ciekawa rama, wentylatory w bocznych owiewkach, kierunkowskazy zintegrowane z owiewkami i zadupek wraz z wydechem i tylną lampą pięknie skomponowane. Największe obawy wiążą się oczywiście z serwisem, z dostępem do części, z tą wymyślną, finezyjną konstrukcją, która nie jest znana większości mechanikom.
Koniec produkcji modelu T N T osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć nastąpiło w dwa tysiące dwunastym roku. Ale spokojnie, z naszego researchu wynika, że Chińczycy wznowili ten model dwa lata temu, także jest duża szansa, że wróci z powrotem na europejski rynek. Jedna z moich ulubionych pozycji na tej liście, Honda Pacific Coast osiemset. Odnośnie konkurencji nie ma tego zbyt wiele, bo Pacific Coast jest bardzo unikatowym motocyklem, no ale jeśli na siłę mielibyśmy szukać jakichś podobieństw, no to byłoby to między innymi Ducati S T dwa, Honda Interceptor, no i w zasadzie nic więcej. Liczba ofert dostępnych to zawrotne dwie sztuki.
Za to cena jest atrakcyjna, bo poniżej dziewięciu tysięcy złotych. Honda Pacific Coast produkowana była od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku do dziewięćdziesiątego ósmego. Silnik to V dwa z kątem rozwarcia cylindrów czterdzieści pięć stopni, pojemność osiemset centymetrów sześciennych, chłodzony cieczą, moc generowana przez silnik to pięćdziesiąt siedem koni, dostępne całkiem szybko, bo od sześciu i pół tysiąca, a jeszcze szybciej dostępny był moment obrotowy wynoszący sześćdziesiąt sześć niutonometrów. Masa iście samochodowa dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Całkiem zaawansowane hamulce, zbiornik szesnaście litrów i V max sto siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. To są najważniejsze dane techniczne opisujące Honda Pacific Coast, ale najważniejsze jest co innego.
Najważniejszy w tym przypadku jest wygląd. Honda Pacific Coast osiemset tak naprawdę była projektowana przez dział samochodowy Hondy.
A przynajmniej tak głosi popularna legenda.
Wszystko, co można było zasłonić owiewką, jest poukrywane i najważniejszy aspekt całego motocykla to potężny kufer, pięćdziesięciolitrowy schowek w tylnej części motocykla.
Jeżeli już była potrzeba dokonywania prac serwisowych, to były one dość upierdliwe, może z wyjątkiem wymiany oleju, która nie wymagała ściągnięcia żadnego panelu, żadnej owiewki. Z kolei wymiana akumulatora wymagała ściągnięcia ich siedmiu. <laughs> Wymiana świec wymagała ściągnięcia czterech, po dwie z każdej strony. Ale też Honda zadbała o to, żeby prac przy tym motocyklu było jak najmniej. Mamy tutaj wał kardana zamiast łańcucha, więc taki Przeciętny Kowalski przesiadający się z samochodu nie musi pamiętać o tym, żeby go smarować.
Mieliśmy również hydrauliczne sprzęgło, dzięki któremu biegi zmieniało się łatwo, gładko i przyjemnie. Do tego bezobsługowy automatyczny napinacz rozrządu i na przykład pokrętło do regulacji wolnych obrotów schowane pod wlewem paliwa.
Silnik wyposażono też w hydrauliczne kompensatory luzów zaworowych.
Honda wy-, wypuściła dość specyficzny materiał promocyjny na temat tego motocykla, który totalnie oddaje klimat tamtych lat.
Tak, jest taki zanurzony w latach dziewięćdziesiątych, tam Kalifornia, koleś biegnie po plaży, piękna rzecz. czternaście tysięcy sztuk, tyle sprzedało się Pacific Coasta w Europie, U S A i Japonii. Ciężko je dostać, ale myślę, że warto. A jeśli chcecie zobaczyć więcej Pacific Coasta, to Fortnite ma bardzo fajne wideo, też polecamy. B M W G sześćset pięćdziesiąt X-Moto. Lata produkcji dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego. Cena piętnaście do dwudziestu tysięcy złotych na dzień dzisiejszy i liczba ofert około pięciu. Alternatywy? Yamaha X T sześćset sześćdziesiąt X, Duke drugiej generacji czy Aprilia Pegaso Strada w wersji X-Factor.
Jednocylindrowy silnik, pojemność sześćset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy konie mechaniczne, sześćdziesiąt niutonometrów dostępnych przy siedmiu tysiącach obrotów. Dawało temu motocyklowi niezłego kopa od samego dołu. A przecież o to chodziło. Supermoto ma fajnie latać w mieście, przy małych prędkościach, być fajnym, lekkim, zrywnym motocyklem, dającym dużo frajdy.
Miałem okazję widzieć na żywo podczas treningu Moto Gymkhany i dokładając do tego mega skill motocyklisty, to robiło to wrażenie. Wyglądało to naprawdę jak fajna zabawa.
Jeśli chodzi o wygląd, nie charakteryzuje się nie wiadomo jakimi smaczkami, ale mamy tu kilka ciekawych aspektów. Zbiornik, który osadzony jest w tylnej części motocykla. Przednia lampa z przymrużeniem oka wygląda jak myszka Miki z uciętym jednym uchem. Motocykl z założenia miał być prosty, lekki w prowadzeniu, idealny sprzęt do terroryzowania miasta.
Dodajmy do tego hamulce od Brembo i zawieszenie upside down o średnicy czterdziestu pięciu milimetrów. Dość sztywne, ale takie miało być. Ale jest to miejski, fajny sprzęt w dobrych pieniądzach, który da Wam dużo frajdy. Propozycja dla posiadaczy kategorii A dwa. Husqvarna Vitpilen czterysta jeden.
Liczba ogłoszeń dostępnych na popularnych portalach aukcyjnych to zawrotne cztery sztuki. Produkcja tego modelu rozpoczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku i nadal jest kontynuowana.
I to właśnie te pierwsze roczniki będą nas interesować. Alternatywy?
Mamy tutaj w zasadzie bliźniaczą konstrukcję, czyli Duke'a trzysta dziewięćdziesiąt od K T M-a, Yamaha M T zero trzy, czy C B trzysta R.
Silnik to jednostka żywcem wyciągnięta z K T M trzysta dziewięćdziesiąt Duke, a więc jeden cylinder, czterosuw, cztery zawory, pojemność trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Moc czterdzieści trzy konie, trzydzieści siedem niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego i masa sto pięćdziesiąt kilogramów. Zbiornik paliwa wyjątkowo mały, dziewięć i pół litra. Nie podzespoły i nie osiągi są w tym motocyklu najważniejsze, tylko...
Design. W zasadzie to na co patrzymy, bo nie ukrywajmy, że wielu użytkowników kupuje ten motocykl tylko i wyłącznie z racji tego, jak on wygląda.
Tak, a wygląda jak eksponat żywcem wyciągnięty z Muzeum Sztuki Współczesnej. Husqvarna to jest ta chłodna, czysta, minimalistyczna forma. Vitpilen wychodził razem z bliźniaczym modelem Svartpilen, który ma taki trochę dirtowy właśnie charakter, jest, jest czarny, bardziej ludzki, ma inną kierownicę.
Bardziej ludzki. No pod względem pozycji, nie?
In...
No bo, no bo jednak te klipony to...
A, dobrze, ponieważ... Tak, ponieważ Vitpilen ma klipony, bardzo futurystycznie wyżłobiony bak paliwa, to jest taki kanciaty i płaski, a kanapa jest płaska i cieniutka.
Kanapa jest cieniutka, płaska.
Część z Was może być zaskoczona w ogóle, skąd się wzięła marka Husqvarna i skąd jej powiązanie z motocyklami. Husqvarna była pionierem motocyklizmu w Europie, jednym z pionierów, ponieważ już na początku dwudziestego wieku powstawały pierwsze maszyny, a po przejęciu przez K T M a w dwa tysiące dwunastym Husqvarna wróciła do gry i wypuściła Nakedy. Nakedy właśnie czerpiące z K T M a, ale dodające do tego nutkę tej ekskluzywności i skandynawskiego ducha. Ten motocykl z dużym prawdopodobieństwem będziecie mogli zobaczyć u nas na kanale w przyszłym sezonie. Michał, którego możecie spotkać u nas na sklepie, posiada właśnie Vitpilena czterysta jeden.
Tak, i w zasadzie codziennie widzimy ten motocykl, a w zasadzie Michała na nim, jak przyjeżdża w różnych warunkach atmosferycznych. No i powiedzieć możemy jedno, wszystko jest fajnie, jak świeci słoneczko, ale jak pada, no to ten motocykl jest cały upaskudzony.
Cagiva Raptor sześćset pięćdziesiąt. Logiczna alternatywa dla Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt, Ducati Monster czy innych Nakedów w klasie sześćset. Tymczasowo liczba ofert wynosi zero. Swojego czasu znalazłem ogłoszenia, ich cena oscyluje około dziesięć tysięcy. Za motocykl produkowany w latach dwa tysiące jeden do dwa tysiące siedem przyjmijmy, że te widełki będą wynosić właśnie od ośmiu do czternastu tysięcy złotych.
Silnik to dobra i sprawdzona jednostka od Suzuki, czyli V K o pojemności niecałych sześciuset pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, która generuje siedemdziesiąt koni mechanicznych i sześćdziesiąt trzy niutonometry. Silnik bliźniaczy do S V-ki, aczkolwiek został delikatnie przestrojony i różni się w niewielkim stopniu charakterystyką.
Zacznijmy znowu od historii. W dziewięćdziesiątym ósmym roku kończy się piętnastoletni romans Ducati i Cagivy. Bracia Castiglioni, właściciele Cagivy, no i Ducati, sprzedali markę Ducati Amerykanom, a marka Cagiva rozwijana była pod skrzydłami M V Agusty.
I tam właśnie zrodził się pomysł stworzenia konkurencji dla Ducati Monster. Miguel Galuzzi, twórca pierwszego Monstera, który zebrał w dziewięćdziesiątych latach szpargały z magazynu Ducati i złożył takiego sportowego Nakeda, miał projekt M dwa i został on przechrzczony na Cagiva Raptor sześćset pięćdziesiąt. Silnik zaczerpnięto z Suzuki, co ma wiele sensu, ponieważ mamy tam mniej upierdliwy serwis, nie ma rozrządu desmodromicznego, chłodzenie jest cieczą i mocy jest więcej, są lepsze osiągi. Ten sam patent został zastosowany w przypadku y, Nakeda.
Mały Raptor miał większego brata, który był zasilany silnikiem Suzuki T L tysiąc, czyli popularnego Widowmakera.
Ten sam silnik spotkaliśmy potem w litrowej S V C.
Dość legendarna jednostka, dająca bardzo dużo frajdy.
W dwa tysiące siódmym Cagiva kończy produkcję wszystkich swoich e, modeli Raptor, Navigator. Zostaje tylko jedna maszynka, czyli Cagiva Mito. Nie zdradzę Wam tajemnicy, mówiąc, że Cagiva Raptor sześćset pięćdziesiąt poległ w walce z konkurencją. Wynikało to z wielu względów, ale też między innymi z ceny. Wyobraźcie sobie, że w dwa tysiące piątym roku za Raptora trzeba było dać ponad dwanaście tysięcy dolarów, podczas gdy S V K kosztowała niecałe sześć. I bonusik! Byłem bardzo zaskoczony, jak na początku roku wszedłem na portal, wpisałem tą nazwę i wyskoczyły dwie oferty, obydwie mm, około osiemnastu do dziewiętnastu tysięcy złotych, co oznacza, że ten motocykl kosztuje tyle samo, co w chwili premiery.
A mówimy tutaj o Yamaha X G dwieście pięćdziesiąt Tricker, czyli połączeniu motocykla miejskiego z trialówką. Alternatywą dla tego motocykla może być między innymi rodzime T W sto dwadzieścia pięć albo uaktualniona wersja dwieście, Suzuki Van Van, Hyosung Kirion sto dwadzieścia pięć, ale Yamaha Tricker ma tutaj kilka centymetrów sześciennych przewagi. Motocykl, e, można nazwać w zasadzie takim wszędołazem. Nada się i do miasta, i do offu. Lekki, stosunkowo słaby motocykl do zadań w zasadzie wszelakich.
Lata produkcji dwa tysiące piąty do dwa tysiące siódmy, silnik dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, jeden cylinder gaźnikowy. To był ten gwóźdź do trumny, który sprawił, że model nie był kontynuowany. Moc dziewiętnaście koni, dziewiętnaście niutonometrów, V max sto piętnaście kilometrów na godzinę, zbiornik paliwa sześć litrów, pięć biegów, masa sto osiemnaście kilogramów na sucho. I
Nie da się ukryć, że dużą garść inspiracji Yamaha wzięła z motocykli trialowych.
I służy do jazdy po przeszkodach, po wskakiwaniu na jakieś betonowe klocki, na kłody, na przeszkody dwumetrowe. Dla ogarniającego zawodnika to jest...
Tak. Może... Mhm.
To jest nic, nie?
Nie umiem strzelać palcami.
Z samych danych technicznych wynika dziewiętnaście koni, dziewiętnaście newtonów, no to w zasadzie jest charakterystyka silnika rolniczego. Nie da się ukryć, że technologicznie ten silnik ma ze trzydzieści, może czterdzieści lat.
W dwa tysiące szóstym wyjeżdżałeś takim trickerem z salonu na kole, płacąc siedemnaście tysięcy dziewięćset złotych. Teraz trzeba zapłacić osiemnaście, dziewiętnaście tysięcy.
Jest to taki dość niespodziewany youngtimer, który w zasadzie nie, z nie wiadomo jakich przyczyn zyskuje na wartości albo utrzymuje swoją wartość, co jest bardzo rzadkie, bardzo rzadko spotykane, aczkolwiek w, w ekosystemie Yamahy spotykamy przypadki typu M T zero siedem, z M T dziewięć już jest trochę gorzej, które faktycznie wersje wypustowe albo pierwsze roczniki potrafią po kilku albo kilkunastu latach cały czas kosztować tyle samo, co nowe.
Bardzo nieoczywiste. Tak, tak więc tricker, bardzo ciekawa opcja, jeśli mieszkasz gdzieś w terenach takich, gdzie masz dużo przestrzeni urozmaiconej.
Jeśli jest tak, jesteś farmerem, leśnikiem, myśliwym, listonoszem, który dowozi listy na Podlasiu, na pewno znajdą się jakieś zastosowania offowe.
Nie. Liczymy na to, że kiedyś będziemy mieć okazję pokazać go Wam bliżej, przejechać się, sprawdzić na własnej skórze te motocykle, które każdy z tych motocykli ma w sobie jakąś historię, którą staraliśmy się Wam przedstawić i zachęcić do tego, by ryzykować, eksperymentować, yy, szukać jakichś perełek i motocykli z duszą.
Świat nie kończy się na R sześć, fazerach czy innych Passatach na dwóch kołach. Naprawdę można małym nakładem finansowym znaleźć ciekawe, wyszukane, interesujące propozycje z całego świata.
I naprawdę trzeba było się trochę wysilić, żeby wykopać kolejne propozycje do tej listy, ale jeżeli macie jeszcze jakieś modele, które chcielibyście, <laughs> chcielibyście, żebyśmy, żebyśmy przybliżyli, to dawajcie śmiało, piszcie komentarze, a Wam dziękujemy za czas i za uwagę.
Ja mam, ja mam, ja mam, ale zostawię na kolejną listę.
To był Mayday. <laughs>
Trzymajcie się ciepło, nie pijcie zimnego i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobra.
Nara!